i dobro, albo megowanen. Bardzo serdecznie Was witam w kolejnym odcinku. Ostatnio mówiliśmy o Tolkienie i jego wierze w Pana Boga, a dziś poruszymy temat Tolkien i Kościół Katolicki. Zanim przejdziemy do dalszej części filmu, zostawcie suba. Kościół jest to wspólnota ludzi wierzących, choć grzesznych, ale wspólnota ludzi, których Pan Bóg gromadzi i prowadzi do życia wiecznego. Kościół żyje Słowem Bożym i ciałem Chrystusa, a więc w Kościele Pan Bóg nas karmi i oczyszcza. A teraz przechodzimy już do konkretów u Tolkiena. Punkt pierwszy. Tolkien a prymat y, Piotrowy, a więc co Tolkien pisał czy sądził o Ojcu Świętym, o papieżu. Posłuchajmy. Pisze tak: Mnie samego przekonuje prymat Piotrowy, a i rozejrzenie się po świecie nie pozostawia wiele wątpliwości, który z kościołów to Kościół prawdziwy, święta, samoreformująca się i powtórnie powstająca świątynia ducha. Punkt drugi. Co Tolkien pisał o prześladowaniach w Anglii, prześladowaniach chrześcijan katolików? Pisze tak. Czy zostało kiedykolwiek wspomniane, że rzymscy katolicy wciąż cierpią z powodu przeszkód, jakich nie stawia się nawet przed Żydami? Jako człowiekowi na dzieciństwo, którego padł cień prześladowań, ciężko mi się z tym pogodzić. Lecz miłosierdzie musi pokryć mnogość grzechów. Przejdźmy teraz do kapłanów, co Tolkien pisał o kapłanach. Przede wszystkim bardzo kochał ojca Francisa, o którym była mowa wcześniej, a więc ten kapłan, który podjął się zadania niełatwego wychowania Tolkiena. Bardzo pięknie. O nim pisał i przez całe życie wspominał właśnie tego, no, można powiedzieć, świętego kapłana. Tolkien w swoich listach pisał również o kapłanach, którzy czasem, no niestety, ale byli zgorszeniem. Posłuchajmy. Tolkien nie bał się odnosić krytycznie do kapłanów, których spotykał w swoim życiu. I jak dowiadujemy się z jego listów, nie szczędzi im słów krytyki. I pisze do swojego syna, Michaela. Spotykałem głupich, gnuśnych, zarozumiałych, niewykształconych, czasem leniwych, a nawet, jak się domyślam, niemoralnych księży, po czym dopowiada, jak dla mnie jeden ojciec Francis przewyższa ich wszystkich. Ale czy Tolkien, kiedy spotykał oczywiście czasem kapłanów, którzy swoim zachowaniem nie głosili Ewangelii, czy Tolkien wystąpił z Kościoła? Pisze tak, w innym miejscu. Naszą miłość może ochłodzić, a wolę nadszarpnąć widok wad, szaleństwa, a nawet grzechów Kościoła i jego duchownych. Ale nie sądzę, żeby ktoś, kto raz zyskał wiarę, Porzucał ją z tych powodów. Zgorszenie, według Tolkiena, może co najwyżej wywołać w nas tylko pokusę odejścia od kościoła, ale bardzo dobrze zauważa także, że jest to wygodne, i pisze dalej Tolkien, ponieważ odwraca naszą uwagę od nas samych i naszych win, pozwalając nam znaleźć jakiegoś kozła ofiarnego i kontynuuje Wiele w życiu wycierpiałem z powodu złych księży wiem jednak o sobie wystarczająco dużo by zdać sobie sprawę że nie powinienem z takich przyczyn opuszczać kościoła co dla mnie oznaczałoby wypowiedzenie posłuszeństwa panu po czym jeszcze Tolkien dopisał zostało nam tylko modlić się za kościół za Chrystusowego wikariusza, czyli za papieża, i za nas samych, a tymczasem praktykować cnotę lojalności, która dopiero wtedy staje się cnotą, kiedy człowiek znajduje się pod presją, by ją porzucić. Jak moglibyśmy zakończyć ten odcinek? Tolkien był zawsze wierny Kościołowi. Wyznawał zasadę sentire cum ecclesia po łacinie, co oznacza. Odczuwać razem z kościołem, albo iść razem z kościołem. Wierność kościołowi. Pomimo różnych doświadczeń, czasem też tych i gorszących, na co Tolkien zawsze odpowiadał i poddawał krytyce, jednak nigdy nie porzucił kościoła i wytrwał w kościele aż do śmierci. To tyle. Jeżeli Wam się spodobało, to oczywiście. Łapka w górę. Subskrybujcie proszę nasz kanał. Gdyby były jakieś pytania czy dopowiedzi, można oczywiście pod filmem umieścić swój komentarz. Na Marię.